Witajcie rodacy. Unihertz wypuścił bardzo ciekawy telefon, Luna. Jego design bez wątpienia przykuwa wzrok, jednak czy warto go kupić? Oto test. Tak wygląda front opakowania i ten jest mega minimalistyczny i elegancki. Z tyłu na dole producent nieśmiało umieścił kilka detali technicznych. Sam sprzęt jest dobrze zabezpieczony na czas transportu. Sztywne pudełko dobrze chroni zawartość. W środku znajdziemy dwuamperowy zasilacz z złączem U S B A, krótki kabelek do niego z końcówką U S B C, jest spinka, by wyjąć tackę na kartę SIM czy micro S D, zapasowa folia ochronna wraz z alkoholem, obszerna instrukcja obsługi, no i takie silikonowe, miękkie i przezroczyste etui, by eksponować design. Tak wygląda Luna po wyjęciu z opakowania i od razu widzicie, że plecki to główna atrakcja telefonu i trzeba im przyznać, na żywo wyglądają świetnie. Do nich jednak jeszcze wrócimy. Spasowanie wszystkich elementów jest tu wzorowe, a łapcie w tabelce jego wymiary, jak i wagę. Czuć jednak, że jest to porządny telefon. Mój egzemplarz ma cienką linię na dole ekranu, ale na szczęście nie na wyświetlaczu, a na już fabrycznie założonej folii ochronnej. Patrząc od góry mamy wejście mini jack dla słuchawek, jak i diodę I R do sterowania na przykład telewizorem. Po lewej dwa przyciski funkcyjne, które sobie możemy dowolnie zaprogramować. Tak jak pozostałe wystają około dwa milimetry i mają wyczuwalny punkt aktywacji. Po przeciwległej stronie mamy przycisk do zarządzania głośnością, jak i włącznik telefonu z ukrytym czytnikiem linii papilarnych. Ten potrzebuje około jednej, maksymalnie dwóch sekund, by załapać i odblokować telefon i jak widzicie, robi to za każdym razem. Gdy wybierzemy metodę wciśnięcia, ekran włącza się natychmiastowo. Na spodzie mamy wyjmowalną tackę na dwie karty SIM bądź jedną kartę microSD. Port U S B C do ładowania, no i głośniki. Jeżeli chodzi o ładowanie, to jest to już z tych szybszych, a konkretnie osiemnastowatowe. Potrzebujemy około półtorej godziny, by naładować aku o pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin. Głośnik jest zadziwiająco głośny, jak i całkiem dobry, nic w nim nie trzeszczy, a piosenki czy rozmówcy są dobrze słyszalni. Łapcie sampla, a ja dopowiem, że na żywo brzmi to lepiej.
As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. 'Cause I've been
To jednak design wyróżnia go spośród wszystkich telefonów na świecie. Półprzezroczyste plecy, a za nimi elegancka tekstura, no i ledy robią tu robotę. Niestety jednak jak się przyjrzycie, to podświetlenie nie jest równomierne, a konkretne diody widać gołym okiem. To aż tak nie rzuca się w oczy, gdy te mrugają w rytm muzyki, bądź w momencie, gdy dostajemy jakieś powiadomienie, albo gdy ktoś do nas dzwoni. To jednak nie zmienia faktu, że można było to trochę lepiej wykonać. Kolorów też nie jest sporo, bo zaledwie siedem podstawowych.
Na plecach producent ukrył trzy aparaty. Główna sto ośmiomegapikselowa jednostka, jest też aparat nocny działający jak kamery przemysłowe i skromny obiektyw makro. Jeżeli chodzi o najlepszy aparat, to ten w tym przedziale cenowym bezapelacyjnie się wyróżnia. Szczegóły są widoczne na każdym zdjęciu, barwy zachowane poprawnie, generalnie jakość jest bardzo dobra, co na przykładach powinniście widzieć. dwa megapiksele w obiektywie makro są raczej słabe, ale z drugiej strony spoko, że w ogóle to tu jest, aniżeli by tego nie było. Na pochwałę zasługuje z kolei tryb nocnej wizji, bo w momencie, gdy wy nie będziecie widzieć własnej ręki, bo będzie aż tak ciemno, to telefon zarejestruje obraz. Jakościowo będzie podobnie jak nagrania z kamer monitoringu, bo tutaj mamy taką samą zasadę działania z dodatkiem jedynie większej ilości pikseli. Nagrania wideo maksymalnie w dwa K i tutaj telefon wypada po prostu ok. Jeżeli chodzi o specyfikację techniczną, siedzi tu ośmiordzeniowy procesor M T sześć siedem osiem dziewięć i osiem giga ramu na najnowszym Androidzie dwunastym. Co to znaczy? Ano to, że telefon żwawo się porusza po wszystkich zakładkach i niewymagających aplikacjach, a czas otwarcia najbardziej przydatnych programów zawsze jest niemal natychmiastowy. A co gdy odpalimy gry? Tutaj też nie jest źle, natomiast z już wymagającymi tytułami trzy D na pewno będziecie mieli problem. Dla hardkorowych graczy to na pewno nie jest telefon, ale jak lubicie sobie zagrać w Candy Crusha czy Angry Birdsy, to nie ma tu problemu. Reasumując, za tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych znajdziecie szybszy telefon i to nie jeden. Siłą jednak Luny to design, który bez wątpienia się wyróżnia. Co prawda można i tu trochę mu zarzucić, ale patrząc na to, że jest to budżetowy smartfon, to chyba można i na to przymknąć oko. Na pewno też docenicie bardzo dobry aparat, jak i sporą baterię, a wysokiej jakości wyświetlacz L C D to również plus. Jeżeli nie zależy Wam na absolutnie najszybszym telefonie z tego przedziału cenowego, a cenicie wygląd, to Lunie można dać szansę. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!